Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na aktualizację. Dziś jest poniedziałek, chwilę już aktualizacji nie było, bo zdaje się, że ostatnio zrobiłam w środę. No i tak widzicie, byliśmy na nartach, wróciliśmy, a teraz jesteśmy w trakcie przeprowadzki, więc trochę się robi pusto za mną. Ale myślę, że jeszcze jedną aktualizację chyba jeszcze pod tymi schodami e, sentymentalnie zrobię. No i dobra, co się dzieje na przestrzeni? Słuchajcie, pamiętajcie o tym, czym jest, bo teraz to, co powiem, nawiążę do tego, czym jest sama aktualizacja i jak ją traktować. Aktualizacja to jest prognoza możliwych potencjałów na temat procesu, który się w tej chwili na samej Ziemi odbywa. Ma to o tyle znaczenie, że właśnie o ten proces chodzi. Jesteśmy w procesie. Ja wiem, że nie wiecie jeszcze o co mi, do czego zmierzam, aczkolwiek no ten proces, w którym my jesteśmy, ma nas za zadanie doprowadzić do pewnych bardzo ważnych wniosków. I to z tych wniosków będziemy budowali nową rzeczywistość. Z tych wniosków będziemy tworzyli naszą nową cywilizację. Tych wniosków w tej chwili jeszcze nie ma. Ale właśnie o to chodzi, żeby już, żeby zrozumieć ideę tego procesu, jakby musimy sobie właśnie pozwalać na używanie swoich treści i na takie wewnętrzne zatrzymanie takiego kołowrotka starego systemu, w którym żyjemy, który się właśnie kończy. I on się mocno kończy i to bardzo widać, że on się kończy i to każdy jakby wie o tym, że to się kończy. I, i, i tutaj jakby chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości. Teraz o co tu chodzi? Tak jak ja już od tych praktycznie dwóch lat z Wami robię te aktualizacje, zawsze Wam opowiadam o, o tych procesach związanych z trzecim poziomem, o czakrze serca, o splocie słonecznym, o, o drugim poziomie, żeby nie używać tych treści drugopoziomowych i żebyśmy się starali jak najbardziej, jak najlepiej wykorzystywać swoje treści, a przede wszystkim je poznawać, czyli tworzyć tą swoją tożsamość, pozwalać jej dojść do głosu, starać się tą tożsamość po prostu jak gdyby się z nią zjednoczyć. No i właśnie dlaczego? Dlatego, że ja mam świadomość tego, że to, to co się teraz dzieje, jest drogą do celu, większego celu, którym ma być nowa cywilizacja. To nie ma być y, proces, który y, my musimy przeżyć. My mamy coś nowego wytworzyć. To nie jest proces tylko po to, żeby w nim być i żeby go przetrwać, i żeby przeczekać, aż on się skończy i dobić do tego momentu, kiedy już ten koniec tego procesu następuje, możemy powiedzieć, uff, to lecimy dalej. Nie. Ten proces ma za zadanie nas doprowadzić do świętych wniosków, których z kolei, do których, żeby, żeby ten proces przejść, potrzebujemy y, używać naszych treści, wszystkich zasobów, które w sobie mamy.
W tej chwili stary system, stary Matrix tak naprawdę jest utrzymywany tylko przy życiu dlatego taką siłą odśrodkową, jest utrzymywany tylko dlatego, że my cały czas w pewnym sensie wstajemy rano do pracy. On jest utrzymywany dlatego, że my chcemy, my jakby nie potrafimy wyjść poza nasz, właśnie my nie potrafimy wyjść poza ten Matrix, nie potrafimy żyć życiem dzisiejszym, czyli nie cały czas wybiegamy w tą przyszłość, cały czas szukamy tej przyszłości, nie żyjemy tu i teraz, bo, bo dla nas to, co się teraz dzieje, jest nieprzyjemne, nie do przyjęcia i nie chcemy i dlatego cały czas planujemy na przyszłość, a to planowanie na przyszłość cały czas odbywa się w takim habitacie starego Matrixa, czyli my planujemy cały czas swoje życie w świecie, który już właściwie nie istnieje, który nie powinien już istnieć. Finał tej historii jest taki, że ci wszyscy, którzy dzisiaj się źle czują fizycznie, którzy przyjęli to czy owamto, yy, którzy, yy, którzy odchodzą od tej, z tego świata yy, i ci wszyscy, którzy mają yy, według planu, który tutaj ktoś wymyślił, mają podobno poodchodzić, pewnie tak coś w tym jest, pewnie będą, pewnie będą odchodzili, a razem z nimi odejdzie ten Matrix. I właśnie o to chodzi, że my tak naprawdę musimy w pewnym sensie poczekać. Może to nie jest, nie znoszę czekania, ja nie jestem typem czekającym, ale w międzyczasie, kiedy, kiedy oni utrzymują to wszystko przy życiu, bo wierzą w to, kontynuują to, są w tym i planują w tym, my zresztą niestety też planujemy w tym, bo to cały czas nas dotyczy, to jakby powoduje, że my w tej chwili troszeczkę wyglądamy jak taka kura bez głowy. I to odczuwanie niepokoju wynikającego z tego, że tak jak ja już Wam powiedziałam parę miesięcy temu, Matrix się skończył, a nowego jeszcze nie ma, bo nowy, żeby stworzyć, musimy jakby w sobie te treści wyzwolić, my musimy zacząć to tworzyć, my musimy, my, my musimy tworzyć nowy Matrix, nie ktoś za nas, ani nie kontynuować stary. My musimy wytworzyć nowe rzeczy, a żeby te nowe rzeczy wytworzyć, musimy przejść proces, który się zakończy wnioskiem, czyli tą próbę bohatera. Jak gdybyśmy, yy, ponieważ ten poczucie niepokoju i takiego troszeczkę yy, zagubienia, poczucie takiego braku, a przede wszystkim poczucie upadającej iluzji. Może Wam towarzyszyć teraz w ostatnich dniach w szczególności poczucie, że to wszystko, co się robi, to jest trochę bez sensu. Mocno możecie odczuwać takie wrażenie umownej zabawy, w którą każą się nam inni bawić, że te wszystkie tematy, które są poważne, nie są wcale poważne, że one są tak naprawdę wymyślone i że one z niczego nie wynikają. Te, że ta cała polityka, ta cała gospodarka, ten cały przemysł, przemysł, znaczy to, co jest fizycznie, to, co stoi, że stoi fabryka i że tam ludzie pracują w tej fabryce, którzy się znają na swoim fachu, to są fakty. Natomiast cała otoczka wokół tego, że to kosztuje tyle i to będzie sprzedawane za tyle, a ktoś ma tyle, a ktoś nie ma tyle, a ktoś musi jakieś papiery donieść, to już ta biurokracja, to wszystko, my mamy to poczucie, że to są głupoty i że to jest tylko umowna gra, że to jest taka, chodźmy się umówmy, że w naszej grze będą takie zasady, że, że teraz ty będziesz, ty mi napiszesz taką karteczkę, ja tą karteczkę ci pieczątkę walnę na tą karteczkę, wiecie, o co mi chodzi, że to, ym, że to nie jest tak, że to, co teraz się wydaje nam takie poważne i fundamentalne, i to jest ważne, to co teraz Wam powiem, że to, co my uznajemy dzisiaj za fundamentalne, w ogóle takie nie jest, a te fundamenty, które my uznajemy, w ogóle nie są fundamentami. I póki my tego nie zrozumiemy i nie przestaniemy się w to bawić, nie przestaniemy tego kontynuować, te, tego, tego szaleństwa w pewnym sensie, w tą zabawę, czyli pewnym, my, my traktujemy zabawę zbyt poważnie. Straciliśmy przez tą zabawę kontrolę nad własnym, nad własną cywilizacją, straciliśmy przede wszystkim kierunek ewolucji dla tej cywilizacji, o jeżeli kiedykolwiek można było powiedzieć, że w ogóle ludzkość jako taka ten kierunek w ogóle posiada, oprócz oczywistego utrzymywania obywateli przy życiu, chociaż też nie jest to takie oczywiste. Natomiast, bo wiecie, tak naprawdę my, mm, cywilizacja ludzka jest tylko w połowie świata, w drugiej połowie świata są te nasze święte kody źródłowe, czyli w krajach, które, czy w krajach, czy może w ludach, które żyją tak, jak żyli za dziada, pradziada. Oni utrzymują tą naszą taką ym, oryginalność naszej ścieżki ewolucyjnej, ale o tym kiedy indziej, bardziej jest to na Genesis, aniżeli na po prostu aktualizację, która wpadnie w meandry YouTube'a, usłyszy ją parę osób i tyle. W każdym razie, do czego zmierzam? Musimy pamiętać o tym, że to, co my dzisiaj uznajemy za twarde zasady, za, za ograniczenia, które nas definiują, takie nie są. I to poczucie tego niepokoju, tego, że to wszystko do niczego nie prowadzi. Cofnąć się już nie możesz. Nie ma gdzie się cofnąć. Do przodu y, nie ma gdzie iść. To jest tylko kwestia momentu, kiedy ty sobie zaczniesz z tego zdawać sprawę. I ten moment nagle się okaże, weź zburz te fundamenty, które cię ograniczają. Nagle się okazuje, że ale to przecież ja mogę w ogóle iść w inną stronę, albo w ogóle zupełnie mogę inaczej. I właśnie to jest to, co ja mówiłam przez ostatnie kilka miesięcy. Szukaj też swojej tożsamości. Szukaj tożsamości, używaj tych wszystkich treści w sobie, Właśnie dlatego, że jeżeli będziesz ich używać, to siebie lepiej poznasz, rozwiniesz swoje nowe elementy, które do tej pory były nieużywane, bo nie było do tego bodźca. Dlatego, że ludzkość do tej pory miała pracować w bardzo ograniczonym zakresie. Nie mieli, nie wolno nam było nic robić, nie wolno nam było nic rozwijać, bo nawet jeżeli artysta, jakikolwiek artysta, ktoś, kto za przeproszeniem, tak brzydko to nazwę, yy, uprawia sztukę, jeżeli ci ludzie mieli cokolwiek chcieli zrobić pięknego, wielkiego, zmieniającego rzeczywistość, nagle się pojawiła armia urzędników, która im, no to musisz mieć pozwolenie na jakiś, nie wiem, powiedzmy performance czy coś tam. Trzeba było to wszystko i to za- zabijało całą, całą tą kulturę i całą tą frajdę z tego tworzenia i z tej radości twórczej. To było te pieniądze i ta... Te zasady tej gry powodowały, że bardzo wiele osób zrezygnowało z ewolucji swoich pięknych treści, tylko no, po prostu gdzieś się zatrudnili na jakimś etacie, wykonując jakąś robotę mniej lub bardziej sensowną. I właśnie teraz chodzi o to, że ja między innymi do tych ludzi mówię, że przypomnijcie sobie to, kim jesteście i nie może tak być, że praca, która jest malutkim elemencikiem w jakiejś ogromnej, bezsensownej w pewnym sensie już teraz, to już teraz, już można powiedzieć, bezsensownej układance, a ty wykonujesz jakiś maleńki elemencik, trochę mam na myśli jakiegoś takiego pracownika fabryki, który wykonuje jakieś y, uszczelki do jakichś y, urządzonek, które służą do jeszcze innych urządzonek, które są używane w kilku różnych tam innych urządzonkach. Wykonujesz malutką pracę i tobie się wydaje, że to jest wszystko, co się da. Nie da, nie, to nie jest wszystko. Właśnie o to chodzi, że myśmy zapomnieli o tej prawdziwej sensowności, o tej prawdziwej naturze istoty rozwijającej się. To już nieważne, czy się nazywasz się człowiekiem, Polakiem, czy, czy nie wiem, wcielonym obcym, to nie ma dzisiaj znaczenia. Dzisiaj jesteśmy na Ziemi i dzisiaj jest ten proces. I dzisiaj, dzisiaj się okazuje, że czujemy niepokój, dyskomfort wynikający z tego, że nam się skończył program, a my nie mamy niczego nowego. A my nie wiemy, co dalej. A my nie, nie, nie tworzymy niczego, bo nawet jeżeli człowiek sobie z tego zda sprawę, że właściwie jest wolny, a tak naprawdę jesteście wolni i przez cały czas byliśmy wolni, to teraz co z tą wolnością zrobić? Nie wiadomo, co z nią zrobić, bo my cały czas y, używamy ograniczeń, które zostały nam narzucone y, ze środowiska, w którym żyliśmy, czyli z Matrixa, czyli było, zostało ograniczone myślenie o tych wszystkich nowych, ekstra fajnych rzeczach, które można było robić, które trzeba było robić. Więc to są te tematy, które bardzo bym chciała, żebyście skupili uwagę na tym takim dosyć zwariowanym czasie, który w tej chwili w lutym jest. Luty jest niestabilny, to już wszystko jest bardzo niestabilne. Macie, możecie mieć poczucie takiego pędu gdzieś, który w ogóle nie ma przyszłości, że jesteście zamknięci w jakimś takich... A, no właśnie, to jest bardzo ważna sprawa. W tej chwili możecie, co po niektórzy na pewno, nie wszyscy mogą to odczuwać jeszcze, zmieni się Wam wszystko, zacznie się Wam zmieniać całe Wasze życie. Co chcielibyście, nie chcielibyście, zacznie się zmieniać. Ponieważ chcąc, nie chcąc, mimo wszystko stare fundamenty padają i wszystko, co stare jest, to po prostu zacznie zanikać i obumierać, a przez to wszystko, co wyście mieli oparte na tych starych tematach, też zacznie razem z tym obumierać i opadać, więdnąć. I to są te tematy. Słuchajcie, jesteśmy w podróży, w tunelu do nowej rzeczywistości, której, która tak naprawdę będzie się nas wszystkich pytać, was, mnie, wszystkich, o treści, których do tej pory nawet nie byliśmy świadomi. Dlatego ja, siedząc już od dwóch lat z wami pod tymi schodami, e, staram się Wam wytłumaczyć istotność sprawdzania tych treści, żebyśmy je, bo potem to jest po prostu nieprzyjemne, gdy się nagle okazuje, że y, muszę używać treści, których w ogóle nie byłam świadoma, że je mam i one wcale nie są takie rozwinięte dzisiaj, bo dla mnie było co innego ważne i nagle to, co w ogóle jest teraz dzisiaj ważne jeszcze, to w ogóle nie jest ważne. To w ogóle nie jest istotne. Dlatego zachęcam Was gorąco z całego serca do używania zupełnie nowych, totalnie out of the box sposobów myślenia, żebyście szukali w sobie tych nowych treści. I jest jeszcze jeden temat na koniec. Wiem, że już piętnaście minut gadam, ale jeszcze chwilę pogadam. Chciałam Wam powiedzieć, że ludzkość jest od dzieciaka uczona y, zasad, co jest zło, co jest dobro. Okazuje się, że niestety y, jedna osoba na grupę istot, o, istot czy, czy, czy jedna istota na grupę istot, czy jak zwał, tak zwał, jedna istota potrafi spieprzyć bardzo fajne, fajne projekty, fajne pomysły, piękne idee. Słuchajcie, ja mówię teraz to do tych, którzy są złodziejami, zawodowo oszukują ludzi, którzy zajmują się hakerstwem, którzy, którzy po prostu wykonują zawodowo dla celów swoich finansowych krzywdę innym. Słuchajcie, o tyle, o ile uważam, że jeżeli robicie to z premedytacją, to możecie być przekonani, możecie być pewni, że to Wy występujecie przeciwko przestrzeni. Więc ja tak tylko zalecam i zachęcam wszystkich tak zwanych złych ludzi do zrewidowania swojego postępowania. Jeżeli masz problem z tym, poszukaj pomocy. Jeżeli nie czujesz nie czujesz wartości, jeżeli ci się zrobiło wszystko jedno, a w związku z tym bez skrupułów niszczysz i zabijasz coś, nie mówię, że ludzi, <laughs> ale niszczysz jakąś ideę, czyjeś projekty, czy cokolwiek niszczysz, zwróć na to, kurczę, uwagę, że do ciebie to wróci, ja nie chcę ciebie straszyć, ale masz z tym problem, to się z tym zgłoś, po prostu się zgłoś. A my, cała reszta ludzi, którzy są dobrzy, którzy mają w sobie to poczucie moralne, moralnego prawa, czują tą moralność wewnętrzną, yy, słuchajcie, nie akceptujmy takich zachowań. My, ja wiem, że my nie akceptujemy takich zachowań, ale to powinno być zdecydowanie bardziej społecznie potępiane niż to jest. Bo y, mam wrażenie, że gdyby nie to, że regulują pewne tematy przepisy, zwykłe przepisy, to byłoby inaczej. A chodzi właśnie o to, że my musimy sobie z tego zdawać sprawę, że jako ludzkość posiadamy pierwszy poziom, aktywny pierwszy poziom. Oczywiście jest agresja, jest skąpstwo, jest egoizm, jest próżność, to wszystko, wszystko się, to się wszystko zgadza. Ja nigdy nie Wam nie powiem, że tych treści w nas nie ma. One są w nas. Ale świadoma cywilizacja rozwija swoje istoty wewnątrz tej cywilizacji yy, z uwzględnieniem procesu usuwania czy nieużywania tych treści. Tak, mamy w sobie te treści, ale to jest nasza decyzja, czy jako cywilizacja będziemy tych treści używać dalej. Więc ja tych wszystkich ludzi, którzy dzisiaj chcą zrobić coś, komuś coś zabrać, yy, naprawdę, czy komuś zrobić po prostu krzywdę swoim postępowaniem ze swoich egoistycznych pobudek. I, I ja naprawdę chciałabym, żebyście się chociaż przez sekundę zastanowili nad tym, co robicie. I jeżeli nie potraficie się powstrzymać, to yy, zwróćcie się do samych siebie wewnętrznie i się zastanówcie nad tym, dlaczego tak jest. A ostatnia informacja dla wszystkich, yy, dla wszystkich tych, którzy... Yy, aha, jeszcze do tych ludzi, którzy dzisiaj planują zrobić coś niedobrego, czy jutro, czy za, czy za tydzień, czy w ogóle robią niedobre rzeczy i wiedzą o tym, że robią niedobre rzeczy. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć jedną rzecz, że masz problem, ale to jest, to jest najczęściej problem wynikający ze straty nadziei, z bycia odrzuconym, z bycia potępionym, z bycia nie, nie zweryfikowanym z niczym. Poszukaj na to rozwiązania. Poszukaj, zastanów się nad tym. Tak nie jest. Nie musisz karać innych za to, że tak się dzieje. Ale to tak na marginesie. A jeszcze chciałam powiedzieć do wszystkich tych, którzy mm, hejtują innych. Też następna taka fajna historia. Ja wiem o tym, że ja mówię do ludzi, którzy się ze mną zgadzają. I nie jest wiele, dlatego staram się mówić do Was wszystkich o procesie, a nie o rzeczach oczywistych, z których się ze wszyst-, wszyscy się ze mną zgadzacie. Natomiast ci, którzy naprawdę pewnych rzeczy, ja nie mówię, że mojego kanału, ale innych kanałów powinni posłuchać, Nie słuchają i tamci też słuchają tych, inni słuchają też wszyscy, którzy się zgadzają ze sobą. W ten sposób do niczego nie dojdziemy. Dlatego warto, yy, chciałabym tych wszystkich ludzi po prostu uświadomić, że nawet Was, wszyscy, którzy mnie oglądacie, się ze mną zgadzacie, w kontekście innych informacji, które słyszycie, innych kanałów, którymi się możecie nie zgadzać, słuchajcie, chociaż się na chwilę nad tym zatrzymajmy. Niech każdy z nas stara się tej stronniczości jednak nie używać, żebyśmy potrafili widzieć szerokokątnie i żebyśmy potrafili zrozumieć jedną opinię, drugą, trzecią, czwartą i piątą opinię. Także nie odrzucamy, nie wylewamy dziecka z kąpielą. Słuchajcie, tyle na dzisiaj, trochę się nagadałam. Mam, na, mam zamiar aktualizację jeszcze jedną w tym tygodniu zrobić, ale nie wiem wam, nie powiem Wam kiedy, bo mam w tym tygodniu no właśnie przeprowadzkę i prawdopodobnie yy, już tak, już tak na serio i prawdopodobnie może być mi po prostu trochę ciężko, ale już w przyszłym tygodniu yy, na pewno wszystko wróci do normy i do jakiegoś, jakiegoś sensownego, sensownej systematyczności, bo systematyczność to jest i wytrwałość, to są moje ulubione treści. Trzymajcie się w takim razie, życzę Wam udanego tygodnia, szalonego, będzie szalony tydzień, potencjały są bardzo ruchliwe, jesteśmy jak na takich ruszających piaskach, ale dlatego powiedziałam Wam o tym wszystkim, o czym Wam powiedziałam, po to, żebyście po prostu złapali, o co tu chodzi. Także pamiętacie, fundamenty stare zawalamy, nie patrzymy się na to, ciśniemy do przodu. No będzie problem z poczuciem bezpieczeństwa, które lubi stare rzeczy, ale właśnie to poczucie bezpieczeństwa budujemy od środka i już musimy być z tym gotowi. Trzymajcie się, pa!